K S W dwadzieścia dwa przed chwilą się zakończyło, czas na e, szybkie reporterskie podsumowanie wrażenia na gorąco. E, w walce wieczoru Janek Błachowicz e, pewnie na punkty pokonał Gorana Relicza. Z tych wszystkich porażek, które go pamiętam, to moim zdaniem jego najdotkliwsza porażka. Niestety nie udało się zdobyć tego skończenia, które było dwa razy bardzo blisko. E, Paweł, myślisz, że Janek powiedział nam w wywiadzie, że nie, nie za bardzo się nakręca na to, ale myślisz, że jednak jest jakieś ciśnienie wewnętrzne, żeby wreszcie coś skończyć przed czasem u niego?
Myślę, że nie ma ciśnienia wewnętrznego, jest ciśnienie zewnętrzne. Ktoś cały czas mu gdzieś podpowiada, to właściciele K S W, a to e, narzeczona, która jest też menedżerką Janka, że wypada skończyć przed czasem ze względów też marketingowych, wizerunkowych, że to jednak bardziej zapada ludziom w pamięć. Natomiast Janek e, też ma taki, no też nie walczy z zawodnikami, których można tak łatwo e, kończyć. No Gorana Relicia nikt nigdy nie skończył, a Janek był chyba najbliżej, jeśli dobrze e, sobie przypominam walki Chorwata z, z U F C, to nikt nie był tak blisko skończenia go jak e, Janek.
Tak, no, zdecydowanie się z tym zgodzę. Janek też nam powiedział, że następna walka zapowiada się dopiero na grudzień i, i zastanawia się nad walką gdzieś poza K S W, poza Polską. Jak myślisz, gdzie mogą go skierować te, te wybory? Czy to będzie raczej walka gdzieś, gdzieś w Europie, czy, czy może jednak ucieknie za Atlantyk?
E, Myślę, że jeśli Janek, bo jeśli mówimy o walce w Stanach, no to nawet World Series of Fighting ma kontrakty wyłącznościowe w tym momencie dla zawodników, więc wątpię, żeby chcieli wziąć Janka na tylko jedną walkę. Myślę, że prędzej coś w Europie. Warto chyba troszkę spuścić ceny, bo myślę, że nie zapłacą inne organizacje europejskie tyle, co płaci mu K S W, ale można się rozejrzeć za, za czymś w Szwecji, można się rozejrzeć za czymś w Anglii. Myślę, że Bamma Janka Błachowicza na jedną walkę wzięłaby z pocałowaniem ręki. To, to jest, Bamma jest fajnym kierunkiem, mi się wydaje, na walkę. W międzyczasie może poszukać czegoś w Azji. Tamte organizacje są bardziej wszechstronne, jeśli chodzi o, o elastyczne, jeśli chodzi o podpisywanie kontraktów, ale znowuż tam rywal może być nie takiego kalibru, jakbyśmy chcieli.
No tam generalnie może ciężko znaleźć rywala dla takiego dużego chłopa, jakim jest Janek. To nie jest niestety mit o genetycznej posturze Azjatów. Ja. I do, przechodząc dalej, mieliśmy taki nieformalny turniej wagi ciężkiej. Na konferencji prasowej właściciel K S W praktycznie potwierdzili, że Karol Bedorf rzeczywiście zmierzy się o, o tytuł w tej wadze z, z Pawłem Nastulą. Jakie wrażenia po, po tych dwóch walkach naszych polskich ciężkich i kto wstępnie według ciebie jest faworytem ich konfrontacji?
E, tutaj ciężko mieć jakieś wrażenia po, po walce Pawła Nastuli z Kevinem Asplundem, bo to rywal absolutnie niegodny walki z mistrzem olimpijskim z Atlanty. Karol Bedorf z Olim Thompsonem pokazał się przede wszystkim bardzo dobrze, jeśli chodzi o stójkę.
Kiedyś był znany jako zawodnik parterowy, później dorzucił do tego zapasy, a teraz jeszcze dorzucił do tego naprawdę fajną stójkę i staje się takim wszechstronnym zawodnikiem. Jeszcze są pewne luki w, tutaj w grze Karola, natomiast mm, minimalnie to młodszego z zawodników bym faworyzował, natomiast jest to pojedynek, który zdecydowanie chcę zobaczyć i myślę, że Paweł Nastula z tego, co widziałem na sparingach, treningach, a wiem, wiem, że stać go ciągle na sporo, wiem, że byłoby bardzo ciężko Karolowi sprowadzić Pawła do parteru, nawet jeśli mu się to udało, no to w parterze Paweł jest klasą samą w sobie. To, to myślę, że to mógłby być bardzo fajny pojedynek, ale jednak minimalnie faworyzowałbym młodość, natomiast mam nadzieję, że do tego pojedynku naprawdę dojdzie.
No, a ze swojej strony podsumowując walkę Karola, muszę szczerze przyznać, jestem nieco zawiedziony tym, że zabrakło skończenia. Wiem, że pomysł był na taki, żeby tą całą walkę przewalczyć w stójce, ale jestem osobiście bardzo zdziwiony tym, że po półtorej e, rundy przestał zupełnie atakować low kickami. Wydawało się, że naprawdę sprawia ogromne problemy Olemu Thompsonowi tymi niskimi kopnięciami, później przestał ich zadawać. E, nie wiem, skąd myślisz, że, że taka zmiana planu? Czy, czy te, ta noga zaczęła go za bardzo uwierać?
Ja myślę, że tak, że tutaj tak jak rozmawia, rozmawiałem z Karolem jeszcze przed chwilą w wywiadzie, to myślę, że już w pewnym momencie czuł kumulację tych kopnięć, które wykonywał. Ta noga gdzieś mu się dawała we znaki i nie chciał może pogarszać tej sytuacji, wiedział, że walkę wygrywa spokojnie. Przestawił się troszkę na boks, dwie rundy pewnie wygrane, ta trzecia runda już to takie czekanie troszkę na decyzję, zwłaszcza po tym sprowadzeniu.
Przechodząc dalej, Aziz Karoglu myślę, że zaskoczył wszystkich, e, nokautując Piotrka Strusa. E, ciężki knockout, e, nikt się chyba tego nie spodziewał, że trzy lata bez praktycznie treningów. Sam Karoglu mówił, że głównie teraz skupia się na trenowaniu własnych zawodników, a nie nad przygotowaniu się do walk. E, Piotrek Strus w zeszłym roku był nominowany do odkrycia roku, e, a w ostatnich trzech walkach dwie porażki. E, gdzie, gdzie twoim zdaniem zgubił ten właściwy szlak kariery Piotrek?
Ciężko tutaj powiedzieć, nie, to zdecydowanie największe zaskoczenie tej gali, nie wiem, co się stało z, z Piotrkiem, bo wydawało się, że przygotowania przebiegły pomyślnie, tutaj naprawdę wydało się być w gazie, miał luz psychiczny i wszystko chyba było dobrze, a, a tutaj w tej walce no przede wszystkim no, nie schodził z linii ciosów, nie, nie ruszał się głową, już przecież pierwsze ciosy Aziza gdzieś tam dochodziły, dochodziły celu, więc tutaj tu naprawdę było, myślę, że jakby jeszcze przeanalizować tę walkę, to z pięć albo sześć tych ciosów gdzieś tam na przestrzeni tej pierwszej rundy doszło do, do szczęki Piotrka. Dzięki, Janek. Zostaw ten lód do drinków lepiej. Natomiast jeśli chodzi o samego Aziza, no to przynajmniej ludzie z Niemiec twierdzą, że przez trzy lata trenował, nie walczył, ale trenował. No było dzisiaj widać, że jest naprawdę w formie i to myślę, że to niespodziewanie może być ciekawy nabytek wagi średniej, bo jeśli ktoś tam ma, ma nie wiem, jeśli Antek Chmielewski wróci i będzie walczył, czy Krzysztof Kułak ma z kimś walczyć, no to też trudno, żeby Krzysztof Kułak dostał kogoś, kto pokonał jego pogromcę. A myślę, że Aziz Karoglu może być jakiś tam Ciekawym, ciekawym rozwinięciem tej dywizji, o ile jeszcze kilku dojdzie młodych zawodników, a wiem, że K S W chce teraz stawiać na młodych zawodników z Polski i poszerzać wszystkie kategorie wagowe, także tą średnią.
No, mówiąc o nowych kategoriach wagowych, młodych zawodnikach z Polski, myślę, że fenomenalnie po raz kolejny na gali K S W zaprezentował się Anzor Ażijew. Zanotował swoje pierwsze skończenie w zawodowej walce. E, bardzo mocny knockout na e, Pawlu Swobodzie. E, I no cóż, wydaje się, że, że, że ten zawodnik jest chyba najbardziej utalentowanym fighterem na naszym poletku.
Tak naprawdę ma y, ogromny potencjał Anzor Ażijew i to widać w każdym jego kolejnym pojedynku. To nie tylko zapasy, to zawodnik, który tutaj y, ma stójkę fajny, ma też pomysł na walkę, tak jak tutaj tym Supermanem Punch, y, Superman Punchem, y, skrócenie dystansu na początku walki. No, Paweł Swoboda, no to przy, ca-, przy całym szacunku dla jego rekordu nie był zawodnik y, na tym poziomie. Chciałbym zobaczyć y, Anzora z kimś, kto nie jest y, podstarzałym weteranem, albo czy tam zawodnikiem, który ma po prostu dużo walk, tak jak to było, nie wiem, z Cengizem Daną. Nie z zastępstwem z ostatniej chwili. Chciałem zobaczyć Anzora w starciu jakimś innym młodym, utalentowanym zawodnikiem w Europie. Ta kategoria wagowa nie jest taka uboga. Myślę, że jak K S W poszuka. A najbardziej bym chciał zobaczyć, jeśli to jest prawda, że Artur Sowiński schodzi do kategorii piórkowej, najbardziej bym chciał zobaczyć walkę z Kornikiem.
No tak, tutaj zdecydowanie chciałem zwrócić uwagę, że pijesz do, do tej plotki, że Artur Sowiński zastanawia się nad zejściem do wagi piórkowej. E, walka z Kornikiem myślę, była absolutnie bardzo ciekawą, bardzo efektowną konfrontacją dwóch e, efektownych zawodników. Mm, Przechodząc dalej, jeszcze zostały nam dwie walki szybko do podsumowania. Rafał Moks wreszcie przerwał swoje pasmo porażek. E, gilotyna, e, poddanie Marcina Naruszki szybko w pierwszej rundzie. E, Moks, wydaje się, że wiedzieliśmy o tym, że, że to jest bardzo dobry fighter, ale przede wszystkim analizując tę walkę, e, nacisk e, zdaje się być kładziony na to, że Marcin Naruszka e, daleko poniżej oczekiwań.
Chyba coś zawiodło w przygotowaniach Marcina. Wydawało się, że będzie wszystko ok, bo yy, często bywał u Pawła Nastuli, yy, bywał w, w Olsztynie, w Arachionie. Sparring partnerów w tej kategorii wagowej w jednej i w drugim klubie miał e, dobrych. Natomiast tutaj e, zauważyłem, że po jakichś dwóch minutach troszkę ciężej zaczął oddychać. E, w ogóle nie był przygotowany na to bronienie low kicków, tak jakby nie rozpracował rywala. Przecież wiadomo, że Rafał e, walcząc w stójce głównie używa tych niskich kopnięć. No a, a, a te gilotyny to też taka po skrętówce chyba ulubiona technika parterowa e, Rafała, no bo ma naprawdę bardzo silne ręce i potrafi zrobić z tego użytek.
No i szybko jeszcze ostatnia walka, polski Overeem, Kamil Waluś. E, pokonał rekord Pudziana. Pokonał szybciej Christosa Piliafasa, bardziej zdecydowanie. Tam jest pewna kontrowersja, czy te ciosy były w tył głowy. Ja osobiście siedziałem pod takim kątem, że nie, nie mogę stwierdzić, gdzie one lądowały. E, siedziałeś po innej stronie ringu, jak to było widać z twojej perspektywy?
Wydaje mi się, że były w okolicy ucha i były legalne te ciosy, jeśli o to pytasz.
No tak, o to pytam, a drugie pytanie, które trzeba zadać, to kim tak właściwie jest Christos Piliafas i jakim cudem on dostaje angaż w K S W? Bo plotki są takie, że e, zamiast e, relaksować się przed walką, znaczy no relaksował się przed walką, tylko relaksował się w sposób e, taki, że relaksował się w otoczeniu kobiet i e, myślę, że tutaj różne są teorie na temat e, spuszczania testosteronu i generalnie spuszczania e, przed walką, ale no chyba Christos Piliafas to jest zawodnik, który absolutnie nie nadaje się na takie gale, jakie jest K S W.
Oczywiście, że nie, to jest jeden z najbardziej żenujących zawodników w, w historii K S W, a dla wszystkich seksturystów robicie to źle, róbcie to tak, jak robi to Christos Piliafas. Jemu jeszcze płacą za to, że przyjeżdża do Polski i zajmuje się naszymi dziewczynami, a to już...
On, on, on płaci dziewczynom, podejrzewam.
No ale myślę, że i tak wychodzi na swoje, jeszcze na sam koniec. Meloty ma opłacone, garze zgarnia, a naprawdę tutaj Christos gdzieś no, przyjeżdża na wczasy, przyjeżdża po, na, na wczasy i po wypłatę, a jakoś nie, nie przejmuje się chyba nawet, bo e, kiedy Wojsław tłumaczył moje pytanie o jego fatalną dyspozycję, które zadałem właścicielom, no to on tylko wzruszył ramionami i z ruchu ust wyczytałem, że nie obchodzi go to. No po prostu przyjechał po wypłatę i mam nadzieję, że nigdy przenigdy go nie zobaczymy, bo e, jak dla mnie już po... To jest sygnał dla, dla Federacji K S W, no jeśli w walce z Pudzianem pokazał się fatalnie, a teraz też Kevin Asplund na przykład już mówi, że to nie był on w tej walce, no to nie da, takim zawodnikom nie powinno się dawać drugiej szansy. Niech zapracują na tą drugą szansę jakimiś walkami w, w swoich ojczyznach, bo loty ze Stanów nie są tanie, a jest sporo chłopaków w Polsce, jest sporo chłopaków w Europie młodych, utalentowanych, którzy chcą się bić i którym trzeba dać szansę i może K S W niech wróci do tego. Kiedyś Karol Bedorf debiutował na, na gali K S W, więc niech, ufa, niech ufają młodym zawodnikom, a nie ściągają jakichś bardzo podejrzanych zawodników ze Stanów, gdzie tam jest ich na pęczki i mają jakiś, Asplund ma chociaż rekord jakikolwiek, bo Christos Piliafas jest gościem wyciągniętym z kapelusza.
Tym samym udowodniliśmy, że przez dziesięć minut nie potrafimy pozostać w pełni poważni i deportujemy Christosa Piliafasa z Polski. To było reporterskie podsumowanie na gorąco K S W dwadzieścia dwa. Dziękuję bardzo za uwagę.